Kiedy tylko pomyślę o przyprawie do piernika, to od razu czuję ten wspaniały zapach pieczonych ciast na święta. Jest to niezbędny dodatek do wielu wypieków i potraw świątecznych, które co roku goszczą na moim stole. Obecnie w sklepach jest naprawdę ogromny wybór gotowych przypraw do piernika w saszetkach, jednak w wielu przypadkach ich skład zostawia sporo do życzenia. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ale w niektórych składach znajdziesz cukier, mąkę i sporą ilość chemii itp. Dlatego najlepiej przygotować w kilka minut domową przyprawę piernikową, która jest niesamowicie prosta do zrobienia. Taka mieszanka aromatycznych przypraw tworzy naprawdę niepowtarzalny smak wielu wypiekom, a w szczególności pierniczkom czy piernikom. Koniecznie wypróbuj mój sprawdzony przepis na piernik, który jest hitem na blogu. Domowa przyprawa do piernika. Domowa przyprawa do piernika pachnie naprawdę obłędnie. Do jej przygotowania wystarczy moździerz, ręczny blender czy nawet młynek elektryczny do kawy. Ja użyłam mój stary jak świat moździerz, który jest niezawodny do robienia takich mieszanek przypraw. Gdy osiągniecie idealną konsystencję przyprawy, wtedy należy ją przechowywać w szczelnym słoiczku. Do środka możecie włożyć laskę cynamonu, N P, w szafce kuchennej. Jestem pewna, że jak raz ją zrobicie, to nie będziecie już korzystać z tej ze sklepu. Ciasta na Boże Narodzenie. Przy okazji zachęcam Cię do odwiedzenia mojego obszernego wpisu na ciasta na Boże Narodzenie. Znajdziesz tam sporo pysznych inspiracji na świąteczne wypieki. Przepis na przyprawa do piernika. Składniki: trzy łyżeczki cynamonu zmielonego, dwie łyżeczki gałki muszkatołowej, trzy łyżki goździków. Ja użyłam całych goździków, które zmieliłam w moździerzu, jeden łyżeczka kardamonu, dwa łyżeczki suszonego imbiru, jeden łyżka ziela angielskiego, kulki ziela angielskiego zmieliłam w moździerzu, jeden łyżeczka pieprzu ziarnistego, możesz zastąpić mielonym, opcjonalnie anyż, ziarenka z dwa do trzech gwiazdek, opcjonalnie jeden laska cynamonu. Dodajemy ją do gotowej przyprawy do słoika. Kopiuj jak zrobić przyprawę do piernika. Wykonanie. Przepis jest bardzo prosty, ponieważ musimy po prostu wszystkie składniki razem utłuc lub zmielić, w zależności jaki sprzęt masz do dyspozycji. Możesz wykorzystać moździerz, ręczny młynek czy nawet młynek elektryczny do kawy. Ja użyłam mój stary moździerz, który jest niezawodny do robienia takich mieszanek przypraw. Podane przeze mnie proporcje domowej przyprawy do piernika sprawiają, że jesteśmy w stanie uzyskać naprawdę wyrazistą, aromatyczną mieszankę przypraw. Jeśli jednak wolicie, to oczywiście możecie dodać więcej cynamonu, goździków czy anyżu. Jeśli któregoś składnika nie macie, to oczywiście możecie z niego zrezygnować. Gdy uzyskacie jednolitą konsystencję przyprawy do piernika, wtedy przekładamy ją do szczelnego pojemnika czy słoiczka. Do środka zawsze wkładam dodatkowo laskę cynamonu. Przechowujemy w szafce kuchennej jak inne przyprawy. Uwaga!
Nie polecam stosowania młynka do kawy w przypadku goździków. Mogą uszkodzić sprzęt, dlatego najlepiej wtedy kupić już zmielone. Czy mogę użyć zmielonych przypraw? Tak, jak najbardziej. Możesz przygotować domową mieszankę przypraw ze zmielonych przypraw. Gałka muszkatołowa, goździki, cynamon, kardamon, goździki, imbir, ziele angielskie, pieprz czy nawet anyż są dostępne w większości sklepów w wersji zmielonej. Wtedy nie potrzebujemy w ogóle używać żadnego sprzętu.